Venuto fin qui per ritrovare le profezie del Messia, re di Israele.
Przybyłem tu, by odnaleźć proroctwa dotyczące nadejścia Mesjasza, króla Izraela.
Tu che non sei credente,
C'è qualcosa
Jesteś niewierzący.
perché cerchi il Messia?
Dlaczego szukasz Mesjasza?
Abbiamo trovato un'anfora.
Znaleźliśmy dzban.
Il posto è questo, se ce n'è una ci saranno anche le altre.
Gdzieś tutaj muszą być pozostałe.
Se vuoi conoscere la verità sul Messia, il momento è arrivato.
Nadszedł czas, by poznać prawdę o Mesjaszu.
Apri quelle anfore.
Mi hai pagato per un'informazione, non per un sacrilegio.
Otwórz dzban. Zapłaciłeś mi za informację, a nie za świętokradztwo.
Egli dirà a Gerusalemme, il Signore si è fatto uomo per Uomo di dolore, che conoscerà il dolore patito per i nostri peccati.
Powie w Jerozolimie, Pan Bóg ześle wam Zbawiciela.
Te, beata, beata Betlemme di Giuda, perché da te nascerà il Messia, il Salvatore.
Człowieka, który będzie cierpiał za wasze grzechy. Błogosławione niech będzie Betlejem, miasto, w którym przyjdzie na świat Mesjasz Zbawiciel.
Richiamerà il suo figlio dall'Egitto.
Wezwie swego syna z Egiptu.
Una voce si è sentita nelle regioni di Rama, pianti e lunghi.
Płacz i lament rozchodziły się po mieście.
Rachele piange i suoi figli e non vuole essere consolata perché essi non ci sono più.
Rachel opłakiwała swych nieżyjących synów, nie chciałaby ją pocieszać.
Sarà chiamato il Nazareno.
Będzie Nazarejczykiem.
Sarà chiamato il Nazareno.
Cerchiamo Maria di Nazareth.
Szukamy Marii z Nazaretu, matki Jezusa.
Cosa volete da lei?
Czego chcecie?
Dobbiamo parlarle, è importante.
Chcemy porozmawiać, to ważne.
La troverete in casa. Credo che oggi non sia andata nei campi.
Znajdziecie ją w domu. Mamo,
Madre!
È tanto tempo che non vedo Gesù.
od dawna nie widziałam Jezusa.
L'ultima volta che mio figlio è passato da me, se lo ricordo bene, saranno sei mesi.
Ostatni raz widziałam go sześć miesięcy temu.
Ti ha detto quello che fa.
Powiedział ci, co robi?
No, non mi dice mai niente, come se, come se io dovessi già saperlo.
Nie. Nigdy nic nie mówi.
Succedeva la stessa cosa quando era bambino.
Jak był mały, denerwowałam się na niego, bo sprawiał, że czułam się zagubiona.
Io mi arrabbiavo con lui perché mi faceva sentire un po' stupida e con me stessa perché, perché forse lo ero. Ma come posso spiegarvi?
Denerwowałam się na siebie, bo byłam zagubiona.
Accadevano cose talmente strane. Come si poteva capire?
Cóż mogę powiedzieć?
Credo che mio marito abbia passato tutta la vita a domandarsi perché gli fosse toccato quel figlio, perché fosse stato scelto proprio lui.
Zdarzały się dziwne rzeczy. Jak można było je rozumieć? Mąż przez całe życie zadawał sobie pytanie, dlaczego to właśnie on został wybrany. Biedny Józef.
È morto prima che tutto diventasse chiaro.
Umarł, nie doczekawszy się odpowiedzi.
È Gesù che vi ha detto di venire da me.
Jezus was przysłał?
No, ne abbiamo parlato fra di noi che gli siamo vicini.
Nie. Myśleliśmy, że wszystko wiesz.
E abbiamo pensato che tu dovevi sapere.
Nie potrafimy zrozumieć jego słów.
C'è qualcosa nelle sue parole che noi non riusciamo a capire.
Może ty je zrozumiesz.
E che tu forse...
Giacomo, ti prego, ripetimi le sue parole.
Przypomnij te słowa.
Gesù ha detto, ecco, noi stiamo salendo verso Gerusalemme.
Jezus powiedział: idziemy do Jerozolimy.
Lì si compirà tutto quello che i profeti hanno scritto riguardo al Figlio dell'uomo.
Tam spełnią się słowa proroków dotyczące Syna Bożego.
A Gerusalemme. Voglio partire subito.
Chcę natychmiast pojechać do Jerozolimy i spotkać się z synem.
Andare a Gerusalemme. Voglio incontrare mio figlio.
Ho visto mia madre.
Widziałem mamę w naszym domu.
L'ho vista nella nostra casa di Nazareth.
Minęło tyle czasu.
Io non la riconoscevo, era passato tanto tempo, ma sentivo che era lei.
Nie rozpoznałem jej, ale czułem, że to ona.
L'hai vista come in un sogno?
Widziałeś ją we śnie.
L'ho vista e parlava di me.
Mówiła o mnie.
Aveva paura.
Bała się.
Perché paura?
Paura per qualcosa che deve succedere a Gerusalemme.
Bała się? Martwiła się o coś, co ma się wydarzyć w Jerozolimie.
Forse quello che mi hai detto significa che ti manca tua madre.
Brakuje ci mamy. Od dawna jej nie widziałeś.
Padre.
Sai da quanto tempo non mi hai guardato, figlio mio?
Dawno się do mnie nie przytulałeś, synu.
Tanto.
Bentornato a Gerusalemme.
Witamy w Jerozolimie, ministrze.
Cosa succede qui? Perché avete messo queste sbarre?
Co się tu dzieje? Czemu to tu ustawiliście?
Posto di controllo. Per i giorni della vostra Pasqua ci aspettiamo qualcosa.
Spodziewamy się zamieszek podczas święta Paschy.
La gente deve sapere che siamo pronti a difenderci.
È una dimostrazione di paura, un invito alla violenza.
Ludzie muszą widzieć, że jesteśmy gotowi do walki. To zaproszenie do walki.
Io non vedo grandi pericoli.
Nie widzę szczególnego powodu do niepokoju.
Succederà quello che è sempre successo, ci sarà qualche disordine, qualche protesta, forse qualche morto.
Będzie panował nieład, może ktoś zginie.
L'importante è che siano.
Ważne, żeby byli to wasi.
Come sempre.
Jak zwykle.
Quel bambino di Nazareth potrebbe essere veramente il Messia, il futuro re di Israele.
Czy to prawda, że dziecko z Nazaretu będzie Mesjaszem, przyszłym królem Izraela?
Sì.
Tak.
E come puoi esserne sicuro?
Skąd ta pewność?
Mille tessere di un mosaico che si ricompone su di milioni.
Proroctwa, znaki, miejsca układają się w logiczną całość.
Profezie, segni, nomi, Betlemme, Nazareth.
Tu mi dovresti capire, visto che passi la vita interpretando le sacre.
Powinnaś to rozumieć, zważywszy, że zajmujesz się interpretacją świętych ksiąg.
Ne sono certo. Il nostro è il tempo del Messia.
Sono mille anni che Israele l'aspetta o che lo sogna.
Jestem pewien, że nadszedł czas Mesjasza. Od tysięcy lat Izrael oczekuje na przyjście Mesjasza.
Messia, lo sai quante volte qualcuno si è proclamato l'eletto di
Wiesz, ilu obwoływało się wybrańcami Boga?
L'importante è che il popolo creda che sia lui e che qualcuno abbia la forza di annunciare
Lud wierzy, że to On. Oczekuje, aż ktoś zdobędzie się na odwagę i obwieści. Oto Mesjasz. Ty?
qualcuno che gli dia le armi, la gloria.
Ktoś, kto się nim zaopiekuje.
A un bambino.
Dzieckiem?
Giovanna, noi prenderemo quel bambino, lo faremo crescere, ne faremo un grande...
Wychowamy go na wielkiego króla. Zajmiesz się nim jak matka.
E tu ti occuperai di lui come una madre.
Staniesz się najpotężniejszą kobietą Izraela.
Tu sarai la donna più potente di Israele, mia moglie, la custode del Messia.
Będziesz nie tylko moją żoną, ale także opiekunką Mesjasza.
E a Erode che cosa gli racconterai?
Co powiesz Herodowi?
A Erode?
Uwierzy we wszystko, co mu powiem.
Erode crede a tutto quello che gli dico.
Łatwo go oszukać.
Sarà anche troppo facile mentirgli. È morto, mio signore. Ho fatto uccidere io stesso quel bambino di Betlemme per obbedire al decreto di tuo padre.
Władco, nie żyje. Zabiłem dziecko z Betlejem, by wypełnić ostatnią wolę twego ojca.
Non è stato facile trovarlo.
Nazywał się Jezus.
Quello che sapevamo era che si chiamava Gesù ed era nato nell'anno della sua.
Kazałeś dowiedzieć się, gdzie dorasta twój śmiertelny wróg, przyszły król Izraela.
Tu mi hai ordinato di scoprire dove cresceva il futuro re di Israele, nemico mortale del tuo nemico.
Odnalazłem odpowiedź w piaskach pustyni.
E io ho trovato la risposta sotto la sabbia del deserto. Ora la tua dinastia è salva.
Twój ród jest ocalony.
Una notizia importante.
Słyszałeś ważną nowinę.
Hai sentito, Marzio?
Jako gubernator Palestyny powinieneś ogłosić tę wiadomość w Rzymie.
Come governatore della Palestina dovresti comunicarlo a Roma.
Che strane idee avete di Roma, voi ebrei.
Wy, Żydzi, macie dziwne wyobrażenie o Rzymie.
Pensate che Roma spasimi dal piacere di occuparsi dei vostri affari, fantasiosi, certo, anche affascinanti, ma solo per un filosofo.
Myślicie, że Rzym ekscytuje się waszymi sprawami. Są one fascynujące jedynie dla filozofów.
Roma è un immenso ventre nel quale voi occupate una minuscola porzione intestinale.
Rzym jest niczym wielkie wnętrze, w którym zajmujecie jedynie malutką część jelita, tę ostatnią.
La mia dinastia assicura l'ordine qui.
Diciamo meglio che assicura la riscossione delle tasse.
Mój ród gwarantuje ład i porządek.
Su questo siamo d'accordo.
Gwarantuje jedynie pobór podatków w najbardziej niespokojnej prowincji imperium.
La provincia più turbolenta dell'impero.
Parli di te o di tuo padre?
Mówisz o sobie czy o swoim ojcu?
Lui sì che era un buon re.
Był dobrym królem.
Non credeva a niente, credeva soltanto al suo potere.
Nie wierzył w nic oprócz swojej władzy.
Tu invece sei pieno di superstizioni, ti lasci contagiare dalle credenze di questo popolo di pastori.
Ty jesteś przesądny i pełen obaw. Ufasz wierzeniom pastuchów.
Tuttavia devo ammettere che l'idea di eliminare un bambino con tanti segni di un messia è stata una buona idea.
Nie masz ambicji, jesteś zwykłym urzędnikiem.
Meno messia, meno fanatici da squartare o da crociffiggere.
Chociaż muszę przyznać, że to genialny pomysł, by zgładzić dziecko, które ma zostać Mesjaszem. Im mniej Mesjaszy, tym mniej fanatyków.
Parlando di tuo padre, è vero che per difendere il suo regno ammazzò sua moglie e immerse il cadavere in una vasca di miele per guardarselo con dolcezza?
Wracając do twego ojca, to prawda, że broniąc królestwa zabił żonę, a jej ciało zanurzył w bali wypełnionej miodem?
Rileggimi le parole del profeta.
Przeczytaj słowa proroka.
State attenti a quanto sto per dirvi. Darò la mia legge a tutte le nazioni.
Słuchajcie uważnie, co mam wam do przekazania.
Le mie sentenze saranno una luce per i popoli. Sto per venire a salvarvi.
Ustanowię prawo, moje słowa staną się drogowskazem dla narodów.
Governerò con autorità tutti gli uomini. Genti lontane porranno in me la loro speranza.
Nadejdę, by was zbawić. Będę rządzić, a ludzie będą pokładać we mnie swoje nadzieje.
Gesù! Che è successo?
Co się stało?
Perché ti sei fermato? Si è fatto male l'asino?
Dlaczego się zatrzymałeś?
Si è sciolto il legato?
Coś się stało osiołkowi? Uwolnił się ze sznurka?
Ma cosa vuoi fare?
Co chcesz zrobić?
Slegarlo.
Se lo sleghi scapperà di corsa.
Odwiążę go. Jeżeli to zrobisz, ucieknie.
Perché non sta bene con noi?
Dlaczego?
Eh, non lo so.
Nie czuje się z nami dobrze? Nie wiem.
Eh, penso di sì, ma scapperà sicuramente.
Na pewno ucieknie.
Per tornare a casa.
By wrócić do domu.
Forse.
Być może.
Perché mia madre non è venuta con noi?
Dlaczego mama nie pojechała z nami?
C'era la zia da curare, lo sai.
Opiekuje się chorym kuzynem.
Quando siamo partiti era triste.
Eh, dispiace sempre quando ci si allontana.
Była bardzo smutna. To z powodu rozłąki.
Mi ha abbracciato forte, stava per dirmi qualcosa, ma non ha detto niente.
Objęła mnie mocno. Wydawało mi się, że powiedziała, tak być musi.
Mi è sembrato solo di sentire, è necessario che sia così.
O co chodzi?
Padre, cos'è necessario?
Eh, forse il nostro viaggio a Gerusalemme.
Może o podróż do Jerozolimy?
Forse.
Może.
Su, andiamo adesso. Non bisogna restare troppo indietro.
Chodźmy. Nie zostawajmy w tyle.
L'idea è giusta, buona, saggia, anche santa, ma sei sicuro di quello che fai?
Pomysł jest dobry. Ale czy jesteś pewien?
Mio figlio mi sembra che meriti un'educazione migliore di quella che io possa dare.
Mój syn zasługuje na lepsze wykształcenie niż to, które mogę mu zapewnić.
Sai cosa significa affidare il bambino al tempio? Non sarà più tuo per tutti gli anni della scuola.
Oddanie dziecka do szkoły oznacza długotrwałą rozłąkę.
Lo so.
Wiem.
E il ragazzo lo sa già quello che hai deciso.
Syn zna twoją decyzję?
No.
Nie.
Quando gli parlerai, cerca di fargli capire i motivi della tua decisione.
Porozmawiaj z nim.
Spiegagli che lo fai per lui, per il suo futuro.
Wytłumacz motywy swojej decyzji.
I bambini spesso la prendono male, si sentono abbandonati.
Powiedz, że to dla jego dobra. Dzieci często czują się porzucone.
Lo so che sarà difficile.
Nie będzie mi łatwo.
Sì, per il bambino, per te, per tua moglie.
To trudne dla całej rodziny.
Per tutti.
Tak.
È d'accordo con te, Maria.
Maria zgadza się z tą decyzją?
Rabbi, noi abbiamo detto a tutti che Maria non è potuta partire per assistere la zia che è malata.
Wiedziała, że syn zostanie w Jerozolimie.
Ma il vero motivo è un altro.
I bardzo to przeżywała.
Lei sa che devo lasciare il bambino a Gerusalemme. Non riesce a sopportare l'idea di tornare a Nazareth senza di lui.
Nie miała wystarczająco dużo siły, by wybrać się z nami w tę podróż.
Ha chiesto a me di farlo. E io lo devo fare.
Sei Maria di Nazareth, la madre di Gesù.
Jesteś matką Jezusa.
Tuo figlio è passato di qui. Non ho potuto parlargli.
Twój syn tędy przechodził.
C'era tanta gente intorno a lui.
Nie mogłam z nim porozmawiać, bo otoczony był tłumem ludzi.
Tutti gli chiedevano quello che solo lui può fare. Ho urlato, ho chiamato, ma la mia voce si perdeva in mezzo a quella degli altri.
Zwracali się do niego z prośbami.
Cercavo di andargli vicino, ma la gente mi spingeva indietro.
Mój głos niknął wśród wrzawy. Próbowałam bezskutecznie podejść bliżej.
So che la sua parola guarisce. Io ti prego, sei sua madre.
Wiem, że jego słowa uzdrawiają.
Ho una figlia piccola colpita dal male.
Moja mała córeczka zachorowała.
Se glielo chiederai per me, Gesù la guarirà.
Poproś syna, by ją uzdrowił.
Gli parlerò per te.
Poproszę.
Eh, eh. Ah, mi piacciono le bambine che ballano.
Lubię patrzeć na tańczące dziewczynki.
Sono così innocenti.
Są takie niewinne.
Un premio per tutte.
Nagroda dla wszystkich.
Potete chiedermi quello che volete e io ve lo concederò.
Spełnię każdą waszą prośbę.